Rybcium, pypcium, dzień dobry. 4:30. Dzisiaj jestem nad zupełnie nową wodą. To jest woda PZW. Nigdy wcześniej tu nie łowiłem, chociaż zbiornik znam. Tak więc jest to dla mnie nowe doświadczenie i tak na dobrą sprawę nawet nie wiem, na co się nastawiać, aczkolwiek dzisiaj idę z ultralightem i będę łowił na malutkie, malutkie przynęty. Na początek malutka tanta i zobaczymy. Aj. Była pierwsza ryba, ale spadła. Dobra, chwilę popróbowałem na tantę. Prawie od razu miałem branie, jakąś malutką rybkę. Ciągnąłem przez chwilę, ale poza tym nic i teraz nie mogę się oprzeć. Spróbuję jeszcze to samo miejsce obłowić obrotówką 0. Strzelił mi fluorokarbon. Raport sytuacyjny. Póki co efekty mizerne, a w zasadzie żadne. Nie było żadnego kontaktu. I wróciłem z powrotem do tanty. Jest to nowe miejsce, jak mówiłem. Nigdy wcześniej tutaj nie łowiłem. Tak naprawdę nie mam pojęcia, co tutaj żyje, jak wygląda ten zbiornik. Próbujemy. Dobra, póki co efektów brak, poza jedną rybą, która mi spadła na samym początku. Więc pójdę troszeczkę dalej. Tam woda powinna być ciut głębsza, mniej zarośnięta. Dobra. Kolejne miejsce.
Teraz już wiem, czemu nie mogłem zaciąć tych brań. Dobrze, dobra, od czegoś trzeba zacząć, mówią. Po łowieniu na małą tantę mogę zaraportować tylko kilka skubnięć i jednego malutkiego okonia. No ale tak właśnie mi się wydawało, bo brania były delikatne, czuć było, że rybki są malutkie. Tak więc, jako że tradycyjnie nie dysponuję jakąś dużą ilością czasu, to szybciutko założę sobie ciut większą przynętę i zobaczymy, jakie to da efekty. Zmiana taktyki. Ale widać bardzo dużą aktywność drobnicy. Widać ataki małych okoni. Tylko tych ciut większych ryb jakoś nie widać. Kurde, ciągle mam jakieś mikroskubnięcia. Presja też widzę, że tutaj jest niemała, ale póki co nie spotkałem żadnego spinningisty. Sami grunciarze, jest ich bardzo dużo. Ale póki co na spinning łowię tylko ja. No i co? Rybki. Proszę to docenić. Ech, chyba właśnie zostałem doceniony. Ups, ciągniemy się z zaczepem. Ale damy radę. Ups. Uff. Proszę bardzo. Kochany. Ale zeżarł. Ale zeżarł.
To też dla osób, które właśnie mają wątpliwość, czy zbroić dłuższą czy krótszą główką. Ja zdecydowanie zaliczam się do osób, które wolą główkę krótszą, z mniejszym hakiem. Proszę. Zeżarł aż miło. No, nie jest to gigant, chociaż w porównaniu z poprzednim to można tak powiedzieć. A wziął przy samiusieńkim brzegu. W momencie, kiedy już wyciągałem przynętę z wody. No nie ukrywam, miło, miło. Dobra. Znowu założę na chwilę obrotówkę. Poza tym jednym okoniem. Na małego shadtiza nie wyciągnąłem nic. Ale jestem w miejscu, gdzie aktywność okonia jest duża. Więc jestem po prostu ciekawy, czy jeśli będziemy łowić troszkę płycej, czy to coś zmieni. A muszę przyznać, że jestem trochę zdziwiony, bo o ile oczywiście nie oczekiwałem dzisiaj cudów żadnych, ale zbiornik wydawał mi się dużo bardziej obiecujący. Może po prostu jest tutaj kiepsko z populacją drapieżnika, a spinningistów tutaj nie ma, bo po prostu wiedzą, że nie ma po co przychodzić. A muszę przyznać, że to jest rzeczywiście dość dziwne, bo w tym roku nie wiem, czy byłem na jednym wyjściu, gdzie przy okazji łowienia okoni nie złowiłbym szczupaka. Nie powiem, z jednej strony mnie to cieszy. Z jednej strony mnie to cieszy, ale z drugiej strony faktycznie o czymś to świadczy. Dobra. Powoli niestety kończy mi się czas. I jako że do tej pory ryby zdają się mnie ignorować, to spróbuję czegoś zupełnie nowego. Taki biały jig na główce 1,5 grama, haczyk bezzadziorowy. Jeszcze nie łowiłem na tę przynętę nigdy, ale mam na pewno niewiele do stracenia. Ta przynęta bardzo fajnie pracuje w wodzie, może uda mi się to pokazać.
A, ta woda powoli zaczyna już dawać mi w kość. Jeszcze spróbuję na trochę większą tantę. <clears throat> Dobrze. O, nie świruj. Ups, no i sam się uwolnił. No cóż, <clears throat> no to w takim razie chyba mam sprawę jasną. Czyli po prostu wszystkie brania, które miałem, to były brania po prostu małych ryb. O. <laughs> Tylko powiedziałem, miałem kolejne branie, ale to też był maluszek. Jeszcze mi poplątał, nie no po prostu. Tak więc tyle. Niestety dzisiaj wyniki bardzo marne. Większe ryby w ogóle nie chciały współpracować. Jedyne efekty przynosiło jigowanie tuż przy brzegu w okolicach grążeli. No ale to były malutkie rybki, które na to reagowały, tak więc no zabawa na chwilę. No nic. No a tymczasem dziękuję za oglądanie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.